Jaki to musi być dron?
No właśnie, to chciałam o tym powiedzieć, że ciężko jest te drony w tej chwili kupić, bo one wszystkie po prostu zakończyły żywot na Ukrainie.
Okej. A.
I oni, ekipa, z którą ja pracuję, korzysta tylko i wyłącznie z dronów Mavic 3. Ale to nie są żadne jakieś Enterprise czy jakiś Classic. Nie, to musi być Mavic 3, najbardziej podstawowa wersja, dlatego że oni...
To w Polsce są produkowane?
Nie, one są na Tajwanie w ogóle jest.
Mhm.
To jest ta firma, no, chińska. I problem polega na tym, że zanim dron pójdzie do pracy, to oni muszą wykluczyć wszystkie funkcje cywilne, żeby nie można było namierzyć operatora drona. Więc oni nie mają stabilizacji nawet, więc jak oni wypuszczają tego drona, to robią to wszystko ręcznie, z jakąś anteną skonstruowaną własnoręcznie. I tylko właśnie ten Mavic 3, ta moja ekipa, bo już Karolina Baca-Pogorzelska zwróciła mi na to uwagę, że jej ekipy pracują na innych dronach też.
Mhm.
Więc uczą się, cały czas się uczą. Więc ta wojna polega na tym, że Ukraińcy dostosowują cywilny sprzęt do walki w warunkach wojennych. I więc to